Ja ogólnie jak kogoś spotykam, to po prostu od razu robię tak. Cześć, jak się nazywasz itp. Itp. I staję się po prostu moim kolegą, ja?
Tak, dość dużą ilość.
Ja miałem kiedyś w klasie takiego Kubę, z którym teraz chodzę na koszykówkę. I przyjaźnimy się od początku siódmej klasy.
Lubię spędzać czas z innymi uczniami.
Ja jestem akurat typem samotnika. Mam tam kilku znajomych, ale przyjaciół nie.
W co się lubimy bawić, Mikołaj?
Lubimy się bawić.
W Godzillę.
Bawić się, grać, układać, grać w piłkę.
Tak. Dostałem ostatnio PlayStation 5.
Ja zawsze za każdy prezent próbuję być bardzo szczęśliwy, no i jestem, bo prezent to ważna dosyć rzecz, jeśli się dostanie go, bo no, pokazuje, że ktoś o tym najpewniej o tobie myśli.
Fajne opowieści.
Fajne opowieści i fajne opowieści.
I fajna szkoła.
No właśnie, i fajna szkoła. Dziękuję wam.
No.